Kolejny dzień.
Szybka robótka na sobotę.
Ta chyba po trzech latach od uszkodzenia klawisza od klapy bagażnika w końcu się do tego dobieramy. No i sytuacja jest taka, że przycisk nie działa, zamek się nie otwiera, otwiera się tylko tutaj, o, tą przesuwką. O tutaj, tą. I trzeba rozkręcić tutaj chyba raz, dwa, trzy, cztery. Cztery śruby
Cztery śruby od środka.
już rozkręcone. Kurna, jak szybko się to rozkręcił.
No to, to na co tu czekać?
W sumie faktycznie. Ogółem to ten switch jest dupnięty. Tu wszystko zostało porozkręcane. Ale ogólnie to wymieniłem kiedyś to podświetlenie na takie panele. Żarówki to normalnie tak topiły te plastiki, że no masakra. No, ręce robią się w przypadkowym kolorze. Czyli człowiek pracuje. Proponuję zrobić taki myk. Dawaj wyprowadzimy dwa przewody i będzie się stykało dwa przewody. Wiesz, tak jeden do drugiego w sensie. O tak i o tak. I to razem. Pyk, pyk. O, przewodzik. No, to obieranie.
No ale nie rzucaj mi tutaj śmieciami.
Jest taki kanał tego takiego kambożula, co nie? To on tam wszędzie puszki ukrywa, tam wiesz, tych, po tych kadrach, żeby nie było widać, że chleje od początku.
No dobra, to temu kurczę się założyło z drugiej bańki.
I rano jak zaczyna nagrywanie, to ryj taki cały opuchnięty jest.
I nigdzie nie pójdzie.
Światełko świeci. Patent, żeby nie świeciło, to pyk.
O kurwa, dobrze to zrobiłeś.
I nie świeci.
No dobra, no to teraz tylko, no tak, żeby było widać zamek, co nie?
Tej. I przewody.
No.
I dawaj.
Tak?
No.
Działa.
Dobra, działa. Super. Za pomocą szczoteczki do zębów zostało wszystko wyczyszczone. Teraz układamy przewody. Ten ogółem ten pierdolniczek trzeba będzie włożyć jakoś. Ale zanim wciśniesz, poczekaj, bo mam patent jeszcze na to.
Mówisz?
Śrubami się wyprowadzi te przewody. No jak w tych kambożulerskich kurna filmach. Puszka w tle, gdzieś tam się przewraca. Dawaj. Ups. No, żebym uderzył, to już ostrości nie ma. Kurna. No, dupa. Muszę tak nagrywać, o. Wtedy jest ostrość. Dobra, trzeba.
Tym razem przynajmniej na mnie nie jest.
Nie, trzeba ją wyłączyć i włączyć. O, jak włączę i wyłączę, to ten nóż będzie ostry. Dobra, ostrość jest. Ale nóż nie jest ostry. Jest szarpany. No.
Już, już noża potępił na przewodach.
Nie no. Nie no, weź trochę mniej tego noża. Czemu tyle?
Co?
Nie mogę na to patrzeć.
Na klucz. A nie, widzisz? Od razu lepiej dobrą stroną.
Dobra. Po fabryce trzeba poprawiać. Tutaj można było pod tą gumą dać taki, wiesz, że jak wciskasz, to łączy się te dwa przewody. Zrobiłem może to z kadru. Ciekawe, czy jakiegoś przewodnika przytnę.
Ciekawe, właśnie to samo pomyślałem, czy tam...
Cześć.
A, da się. Tylko czy musisz...
Super.